Alerty RCB, czyli utwór otwierający najnowsze wydawnictwo Ofelii, CRUSH EP. Tak zatytułowany jest ten album, a Ofelia jest z nami dzisiaj w studiu. Witam cię serdecznie.
Witam, dobry wieczór.
Bardzo się cieszę, że jesteś tutaj z nami. Gratuluję ci po pierwsze tej płyty, nie tylko jej wydania, ale też tego, że słuchając mam takie poczucie, że no to jesteś ty, w sensie czuć prawdę po prostu w tej płycie i dlatego mówię, że gratuluję, bo uważam, że to wcale nie jest takie oczywiste, że robi się muzykę, za którą stoi właśnie artysta.
Bardzo dziękuję. Tak, to gdzieś chyba od zawsze był mój jakiś cel, jeśli chodzi o robienie muzyki, żeby to było moje i jak słyszę od ciebie takie słowa, że czujesz, że to jest takie prawdziwe i autentyczne, to jest chyba najważniejsza rzecz, o którą mi chodziło. Bo to też jest jakaś taka jakość, której ja szukam jako odbiorca muzyki, a że jestem dosyć zaangażowanym <laughs> słuchaczem, to gdzieś tam myślę, że mam taką łatwość w wychwytywaniu tego, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda, czy to jest produkt, czy to nie jest produkt. Więc cieszę się, że mogę sobie tak poklepać po ramieniu, że okej, udało mi się być na tyle odważną, tak mi się wydaje, żeby gdzieś tam się odsłonić.
Mhm. No właśnie, bo wspomniałaś o tym, o słuchaniu tak naprawdę, bo powiedziałaś, że jesteś uważną słuchaczką. Ja też się nad tym często zastanawiam, na ile to jest kwestia osłuchania, a na ile też wrażliwości po prostu, tak skonstruowanego układu nerwowego, że czuje się czasami pewne rzeczy trochę intensywniej. I to wcale nie oznacza, że łatwiej jest więcej pokazać. W sensie nawet jeżeli czujesz powiedzmy relatywnie więcej, to pewnie idą też za tym jakieś emocje, które powodują, że no, chowamy się za różnymi maskami, jakimś, nie wiem, wyobrażeniem tego, jak chcielibyśmy, żeby odbierali nas słuchacze. Ty walczysz też z takimi stanami. Wiem, że gdzieś wcześniej pewnie więcej się z tym mierzyłaś, bo też opowiadałaś o tym w różnych rozmowach, ale jakbyś umiejscowiła Ofelię jako artystkę dzisiaj na tej osi czasu? Jakby kim ona jest? Jakie są jej cechy te twórcze, te muzyczne, artystyczne właśnie?
No teraz zdecydowanie czuję, że ona tak okrzepła i że jest w niej więcej spokoju i takiego zaufania i akceptacji tego, o czym chcę mówić, że o ile wcześniej miałam jakiś taki duży fokus na to, żeby te rzeczy, które robię, miały, żeby za tym szło jakiś taki artystyczny koncept, żeby to było dopracowane, wystudiowane, to przeczytałam jakiś czas temu esej Susan Sontag. I zresztą fragment, cytat z tego eseju też pojawił się w teledysku do Nigdy nie zakocham się. Czyli już nie pamiętam, jak on dokładnie brzmi, ale przesłanie jest takie, że musimy nauczyć się więcej czuć, a nie rozumieć.
odczuwać i w jakimś sensie, żeby sztuka przestała być tylko użytkiem i jakby, żeby za sztuką nie do końca zawsze, za sztuką nie do końca zawsze musi iść jakiś intelektualny, wystudiowany koncept. I to mnie bardzo jakoś tak uderzyło, w związku z czym dałam sobie jakąś taką przestrzeń i pozwolenie na to, żeby się sprawdzić, żeby zobaczyć to, w jakim miejscu jestem teraz. I ta epka Crush jest właśnie tego jakimś wynikiem, też takiego poznawania mnie samej, więc jakby nie challenge'owałam się, nie naciskałam sama na siebie, że muszę być jakaś, tylko to, że ona jest taka, jaka jest, w pewnym sensie tak jak to nazwałaś, że jest prawdziwa, no to jest właśnie wynik tego, że sobie po prostu pozwoliłam na to i jakby zaakceptowałam fakt, że to może pójść w różne kierunki.
Mhm.
I to jak finalnie wyszło, ja jestem bardzo z tego zadowolona. I jakby tak wychodziły te numery, to tak miałam takie spojrzenie na to, że to jest właśnie ta Ofelia taka, jaka powinna być na teraz. I to mi absolutnie wystarcza.
Czy przy tej otwartości pojawiło się też właśnie błędne lokowanie uczuć? No bo nawiązuję teraz do Crusha, do po prostu tego motywu przewodniego, który jest słyszalny nie tylko w tytule, ale w ogóle jakby czuć, że on gdzieś tam, wiesz, prześladuje cię trochę i właśnie zastanawiam się nad tym, czy to pozwolenie sobie na mniejszą kontrolę też tego właśnie, kim chce się być artystycznie, może wiązać się z tym, że po prostu jesteś tak otwarta, że nagle twoje uczucia strzała nie w tę stronę, w którą, <laughs> wiesz.
Mhm. Kurczę, to by było całkiem fajne, jakbym tak miała. Ja niestety tutaj moją prywatę wyciągnę. Ja niestety jestem bardzo niekochliwa.
Aha.
I ja mam coś takiego niestety, że jak mnie strzała Amora uderzy, to raz na bardzo rzadko. Więc jak ja już się zakocham, to się zakocham na długo. Chociaż śpiewam Nigdy nie zakocham się, ale to jest akurat piosenka z perspektywy mężczyzny, nie z mojej. Ja chyba na te zakochania sobie jednak właśnie rzadko, ale jednak pozwalam. Więc te crushe to jest bardziej historia o moich bliskich, którzy też byli w jakimś sensie inspiracją do tych utworów. Więc ja tutaj ta moja otwartość nie wchodzi aż tak głęboko. Na szczęście no myślę, że to by było trudne dla mnie, dla mojego właśnie układu nerwowego, bo ja wszystkie różne sytuacje przeżywam bardzo, mam wrażenie, że dużo intensywniej niż moje otoczenie.
Mhm. Mhm.
Także dla mnie to jest bezpieczne, ale z drugiej strony życiowo pewnie byłoby wygodniej, gdybym się co chwilę w kimś zakochiwała, bo po prostu karuzela by się tak kręciła, działoby się, tyle byłoby przeżywania.
Działoby się, dokładnie. A to ja tutaj muszę ci się przyznać, że no, popełniłam błąd interpretacyjny, bo pomyślałam sobie, że o ile twoja poprzednia płyta była taka wielogłosowa, jakby miałam wrażenie, że tych głównych postaci jest wiele właśnie i że te historie, które się toczą, gdzieś tam rozkładasz sobie na ludzi, tak w przypadku Crush EP Odczytałam ją tak, że teraz tu jest ten jeden bohater. Czy to jest Ofelia, czy to jest ktoś inny, I don't know, ale jakby czuję pewnego rodzaju spójność też w tej historii, która przechodzi między jednym utworem a drugim i w ogóle myślałam, że to jest taka opowieść, która toczy się w ciągu roku, bo ty też nawiązujesz czasami do tego, że jest lato, że jest coś tam i po prostu weszłam w taki świat zamkniętej, znaczy może nie do końca zamkniętej, rozpoczynającej się, ale właśnie nie zamkniętej historii.
Tak.
Jesteś bardzo przywiązana do tych dwóch określeń, czy to ma być epka, czy to ma być płyta, czy możemy sobie wymiennie tak naprawdę.
Możemy wymiennie, ale ja bardzo nie chciałam właśnie, bo wszyscy mówią, w sumie jakbyś dodała jeszcze jedną piosenkę albo dwie, to już byłby normalnie długogrający album. Ale ja właśnie bardzo chciałam, żeby to nie był taki full album, bo to nie jest koniec historii.
No właśnie i o tym zaczęłam mówić przed wejściem, że ta historia się zaczyna, ale ja czuję, że dwa ostatnie utwory przede wszystkim to jest przejście jakiegoś rodzaju, most do tego, co będzie dalej.
Tak, zdecydowanie. Bo jest coś takiego, tak się mam wrażenie przyjęło w świecie wydawniczym, muzycznym, że po tym jak się wyda album, to jakby wszyscy mają takie, no dobra, to teraz cisza, teraz przerwa, no teraz nie będzie pewnie przez chwilę muzyki. A ja bardzo chciałam nie odpuszczać i dać sobie trochę więcej jakiegoś takiego pędu. Więc dlatego też się pojawiło przed wydaniem epki dużo singli i te single będą się pojawiać dalej. Więc ta historia crushowa myślę, że nabierze, mam nadzieję, że do jesieni to już w ogóle przyszłego roku nabierze zupełnie innych kształtów, bo to jest jakiś taki no, mój pomysł, który się zrodził, który jest rozciągnięty w czasie.
Mhm. Okej. Czyli jak serial po prostu z wieloma sezonami.
<gasps> Tak, fajnie, podoba mi się to, podoba mi się to porównanie.
Trochę tak. <laughs> Okej, czyli dalej będziemy też gdzieś krążyć wokół historii miłosnych?
Na pewno tak, bo dlaczego, ostatnio też dostałam takie pytanie właśnie, że dlaczego ten temat? To ja mam poczucie, że po prostu co najbardziej mnie interesuje w ludziach, to są emocje i to są uczucia, a gdzieś takim papierkiem lakmusowym na to zazwyczaj jest, właśnie są chwile jakiegoś złamanego serca, miłości, czy to dobre, czy to złe. Po prostu to są takie tematy, które trzeba być bardzo znieczulonym, żeby nie odczuwać jednak w związku z tym rzeczy. A to też dużo mówi o człowieku.
I tak jak kiedyś bardzo walczyłam z tym, że tak już prywatnie, że miałam jakiś taki pewnego rodzaju wstyd za to, że to jest dla mnie też ważna sfera życia, to teraz sobie pozwoliłam chyba na to, że to jest normalne, że to jest ważna sfera życia i że miłość, czy to romantyczna, czy to nieromantyczna, bo też nie zapominajmy o tym, że to się nie zawsze musi to być, prawda, cierpienie, rycerz na białym koniu i później pocałunek prawdziwej miłości budzi ją ze snu, tylko miłość też jest w przyjaźni, w rodzinie, w bliskości, w świecie.
Mhm.
Więc ta miłość chyba w końcu ma jakiś większy głos u mnie po prostu.
A o tym się łatwo pisze piosenki?
I tak i nie, bo z jednej strony w takich trudnych, jakichś cięższych emocjach, czy pod wpływem jakiegoś takiego emocjonalnego impulsu, na pewno łatwiej jest jakoś się otworzyć i dać sobie upust, ale z drugiej strony to coś później dzieje, czyli mierzenie się z tą historią, przy której musisz się jakoś obnażyć przed publicznością i przed słuchaczami, to jest już inna historia. Więc to i tak i nie.
Mhm.
Nie wiem w sumie, czy to jest łatwe, czy trudne. W jakimś sensie pisanie o miłości i pisanie o innych tematach, na przykład tak jak było w przypadku mojej poprzedniej płyty, czyli 8, bo tam tak naprawdę o miłości była w zasadzie jedna piosenka.
Mhm.
To są po prostu dwa różne challenge, bo ja miałam wtedy taki zamiar, żeby właśnie nie poruszać jakoś tego tematu i chciałam opowiedzieć inne historie. Ale przez to zagłuszyłam tematy mojego serca <laughs> na kilka lat.
Mhm. Okej. No takie etapy myślę, że też są w jakimś sensie naturalne, czy czasami trudno ich uniknąć. A czy też akurat no, odwołując się do przeszłości, bo tak delikatnie tutaj w tę przeszłość teraz spoglądamy, chociaż nie zamierzałam, żeby nasza rozmowa miała sentymentalne powiewy, no ale skoro już tutaj jesteśmy, czy są takie utwory właściwie, z którymi masz taki zgrzyt z przeszłości, że nie potrafisz ich na przykład wykonywać?
Mhm.
Bo wiesz, nawiązuję trochę do tego, o czym przed chwilą mówiłaś, o tym, jaka jest otwartość na pewne tematy, że czasem właśnie coś staramy się zakryć, więc jestem ciekawa, czy są takie historie z utworów twoich poprzednich, z którymi tak totalnie się nie czujesz dzisiaj, że nie wyobrażasz sobie, żeby je na przykład wykonywać.
Tak, są takie piosenki.
I nawet jedna z moich właśnie przyjaciółek jedną taką piosenkę odkryła na nowo i ją po prostu strasznie katuje i w ogóle pisze do mnie, że tak kocha tę piosenkę i tak dalej.
Aha.
A ja po prostu mam takie coś, że ja nie umiem przejść przez to. Oczywiście mam jakiś, wiadomo, sentyment i absolutnie jestem daleka od tego, żeby wypierać jakąś część historii też tej muzycznej mojej. No ale na pewno jest ekscytujące to w nowych wydawnictwach, że granie w kółko na przykład materiału starszego jest po jakimś czasie po prostu nużące i traci się też serce do tych piosenek, bo czujemy, że to już jest jakaś inna historia i że już jesteśmy dalej, jesteśmy w innym miejscu, jakoś się może już nie do końca z tym utożsamiamy.
Mhm.
Więc mi jest zdecydowanie łatwiej i mam dużą ekscytację na to, że teraz nie muszę już wracać do tych numerów, bo jest sporo nowego materiału po prostu.
Mhm.
Mówię tu oczywiście o koncertach, nie? Bo to jest jakieś takie najbardziej wyraziste.
Jasne. Tak. Ja się zawsze zastanawiam, jak sobie radzą ci one hit wonderzy na przykład, którzy, wiesz, jeżdżą na te wszystkie sylwestry i różne inne wydarzenia i czasami naprawdę od 30 lat grają jeden numer. Jak to zrobić? W sensie, czy ty w głowie wtedy, nie wiem, fantazjujesz o jakiejś...
Ja
Czy wypuszczasz robota, czy jesteś zamrożony? Jak?
myślę, że ci ludzie po prostu widzą ten przelew już na koncie <laughs> i że to jakby, myślę, że tak, myślę, że to jest jakby dla nich to, no.
Okej, czyli to wystarczy, żeby...
Z drugiej strony też, kurczę, pamiętam koncert Radiohead i to jakieś takie zdania Thoma Yorke'a, który mówił, że po prostu on nienawidzi, prawda, grać Creep. Że po prostu nie znosi.
Mhm. Mhm.
Tak mi się coś obiło o uszy. No, ale dla ludzi ta historia jest ich indywidualna, więc też nie można im tego zabierać, że ta miłość do tych utworów pozostaje. No i to jest jakieś już brzemię, powiedzmy, artysty, z którym on się musi mierzyć, tak? Jeżeli chce zadowolić publiczność. No ja pewnie mojej przyjaciółki, która kocha tą właśnie piosenkę, nie zadowolę <laughs> jeszcze, ale kto wie, może za kilka lat zmienię stosunek do tego i może spojrzę na ten utwór inaczej i będę miała inne podejście.
Sporo historii dotyczących samej muzyki, tworzenia i tego, co dzieje się wokół tej epki, już zostało opowiedzianych, a ja chciałabym, żebyśmy jeszcze skorzystały z tego, że właściwie jest końcówka grudnia, a jak wiadomo, grudzień to podsumowania muzyczne. Swoją drogą, czy nie bałaś się trochę wydawać tego materiału? No tak późno dosyć, wiesz. Ja wiem, że w Polsce może nie mamy aż takiego bata wszystkich portali muzycznych, które robią swoje zestawienia top tam 100 i tak dalej, ale jednak jest to taki czas, kiedy no, premiery wychodzą, ale też jest duży fokus na już to, co było?
No, ja jakoś, tak jak zazwyczaj jest tak, że wydaje się 2-3 single przed wypuszczeniem materiału. Ja wydałam chyba 5 tych singli. Więc jak widać, no tak zasady niezbyt wzięłam sobie do serca i tak samo było jakby z decyzją, żeby wydać tę płytę, tę epkę w grudniu. Po prostu stwierdziłam, kurczę, chcę się już tym podzielić, mamy gotowy materiał, mamy zamkniętą historię, tym bardziej, że dalsze historie też już czekają na swój czas. Więc może taki prezent na Mikołajki to nie jest zły pomysł. A i tak miałam podejście, że wszyscy, którzy gdzieś tam mnie śledzą na social mediach i moje muzyczne działania, wiedzą, że ja no nie robię tego dla wyników i jakichś tam statystyk, tylko robię to z serca i dla słuchaczy moich. Więc stwierdziłam, że po co trzymać ich dłużej po tych wszystkich singlach, że fajnie już im to dać i fajnie też sobie dać to.
Mhm.
Bo to też jest dla mnie taka fajna klamra i takie ukoronowanie, wiadomo, wielu miesięcy, a nawet w niektórych przypadkach lat, w niektórych piosenkach <laughs> to jest kwestia lat, żeby sobie już to zamknąć i iść dalej.
Mhm. Nie wiem, czy moje odczucia, bo to są tylko odczucia, są słuszne. Nie mam na to twardych dowodów, ale mam takie wrażenie, że no czuć jakieś zmęczenie właśnie zasadami ustalonymi przez branżę, czyli wiesz, na przykład to, kiedy można wydawać, ile może być singli, jakie liczby, że liczby w ogóle, że robi się muzę pod wyniki bardzo mocno, że muszą być TikToki, że jakby mam wrażenie, że zbudowano tyle po prostu fasad takich marketingowo-PR-owych wokół robienia muzy, że ja czuję, że zaczyna coś bulgotać po prostu od dołu. Zresztą twoja płyta jest dla mnie na to trochę dowodem, bo sama powiedziałaś, że jakby chciałaś zrobić to, co ty czułaś, bez właśnie takiego dużego przywiązywania się do tego, co widać może wokół muzy.
No, wydaje mi się, że sztuka, która zmieniała świat, ja może nie mam aspiracji tutaj, prawda, żeby robić jakąś rewolucję, ale artyści, którzy mi imponują i sztuka, która zmieniała historię, świat, otwierała ludziom oczy, to zazwyczaj była sztuka, która szła wbrew zasadom. I to jest jakaś sztuka, która łamała stereotypy i tworzyła jakieś nowe granice, tworzyła jakiś nowy system. Więc wydaje mi się, że to jest jakieś takie naturalne w momencie, w którym ja czuję to zmęczenie właśnie tymi zasadami, jakąś hierarchią, tym, że dla mnie muzyka to właśnie nie są liczby, to nie są statystyki. I pomimo tego, że w jakimś sensie myślę, że wiele osób ma mnie za osobę ekstrawertyczną, to
Mhm.
W momencie, w którym tworzysz muzykę, podam tu przykład może właśnie form promocji, jeśli chodzi o social media i tutaj w dużej mierze TikTok, prawda, jest jakimś takim wielkim medium do promowania muzyki. No w momencie, w którym tworzysz materiał i poświęcasz jakąś taką pracę kreatywną w napisanie piosenek, w napisanie tekstów, w ogarnięcie wizuali, w pracę w studio, no, na każdym etapie, o ile nie masz wielkiego teamu, no to robi się to samemu. Przynajmniej ja chciałam to robić sama.
Mhm.
Więc kiedy już wydasz tę muzykę, to trochę już nie ma z czego nalać i ja osobiście no nie mam, jest to dla mnie trudne, żeby jeszcze dodatkowo się otwierać i cisnąć te TikToki, cisnąć te reelsy. Oczywiście wiadomo, że to robię i czasami jest tak, że to sprawia mi przyjemność, żeby coś takiego wymyśleć, ale no jest to bardzo dla mnie trudne, tym bardziej, że mam takie poczucie, że chciałabym, żeby te historie się same broniły, żeby one nie potrzebowały śmiesznego tanuszka gdzieś tam, żeby to zażarło.
Mhm. Mhm.
Bo wydaje mi się, że też moja muzyka trochę taka nie jest. Może jakbym robiła inną muzykę, to mniej, załóżmy, pracy bym włożyła w studio i w jakieś tam wszystkie inne aspekty, a więcej wtedy miałabym przestrzeni, żeby te statystyki, liczby, osiągnięcia liczbowe się bardziej zgadzały.
Mhm. Tak, tak.
A teraz mi to wystarczy i być może za jakiś czas stwierdzę, że okej, chcę mieć właśnie te liczby i chcę mieć te osiągi. Wtedy właśnie schowam trochę Igę do środka i jej trochę będzie mniej pewnie.
Mhm.
A może nie, może się zaskoczę, może będzie inaczej, ale no na ten moment jest to jakaś taka rzecz, której ja nie potrzebuję i bez której w świadomości mojej, bez której ja świetnie się czuję i właśnie też chyba ta zmiana w moim życiu muzycznym, takiej niezależności, którą zdobyłam, to jest dla mnie na pewno lekcja o ciężkiej pracy, bo tylko ci, którzy tego chyba spróbowali, wiedzą, jak dużo pracy trzeba w to włożyć i ja bym nie wydała tej epki, gdyby nie moi przyjaciele, gdyby nie muzycy, z którymi pracuję, bo to są moi przyjaciele, gdyby nie moja cudowna menadżerka, bo po prostu to by się nie udało.
Mhm.
Więc ten ogrom, ogrom pracy, który trzeba w to włożyć, chciałabym, żeby się właśnie opłacał, chociażby w tym, że już nie muszę gdzieś tam pajacować i że wystarczy że ta muzyka po prostu się sama broni. To jest jak...
I robić też tego, na co po prostu nie masz ochoty zwyczajnie, nie?
Tak. To jest...
<laughs> Bo nie po to też, myślę, osiągasz tę niezależność artystyczną, żeby potem wejść do kolejnego pokoju zwanego właśnie promocja w internecie i tam, wiesz, tego nie chcę.
No tak, jakby być może jakbym to czuła, to by to szło naturalnie, ale no teraz już po prostu nie mam z czego nalać, <laughs> powiedzmy.
Mhm. Jasne, jasne, ale moment jest wspaniały w twojej karierze, tak to czuję, bo czuć tę niezależność, czuć tę prawdę, a jednocześnie też no, czuć, że to nie jest koniec, że to jest jakby pewnego rodzaju rozpęd, który maszyna, jaką jest Ofelia, ta twórcza, bo tak jak powiedziałaś, to jesteś ty jako frontwomanka, ale to jest cały skład i sztab, tak sztab, no może nie mówmy sztab, to są ludzie, którzy z tobą współpracują muzycznie, którzy wspomagają cię też na innych obszarach.
Tak.
I że jesteście w dobrym miejscu i jakby, że to będzie po prostu dalej super szło. Takie przynajmniej są moje odczucia. Gdzieś tak zbliżając się do podsumowania naszej rozmowy, chciałam cię jeszcze zapytać o taką rzecz, bo też bardzo to było przyjemne podczas słuchania epki CRUSH, że no mówisz często o rzeczach takich związanych z uczuciami, emocjami, ale też kontaktem cielesnym i gdzieś tak to sobie czasem lawiruje między czymś takim, jakbyś chciała być troszkę bardziej taka spicy, ale też nie za bardzo. I zastanawiam się, czy ty na przykład masz taki swój ulubiony wers z tej płyty. Jakiś taki, wiesz, jeden tekst, który przykleił się do ciebie mocno, albo w waszym gronie właśnie znajomych osób, które gdzieś przy płycie też pracowały, wraca. Albo uważasz, że powinien się stać takim tekstem, ale ludzie jeszcze o tym nie wiedzą i <laughs> trzeba im to trochę do głów wtoczyć.
No, dwa takie są fragmenty, które się pojawiają wśród moich przyjaciół. Jeden jest poza epki, drugi jest z epki. Ten z epki to jest oczywiście w randomowych sytuacjach, oczywiście rozmów o jakichś różnych sprawach miłosnych się pojawia, bo ja nigdy nie zakocham się, gdzie mam serce i gdzie mózg. To się pojawia, a drugie, które się pojawia i tak mi się wydaje, że czasami się pojawia niechcący, że to już się tak wgrało we wszystkich, właśnie to jest ten poza epkowy, to nie jest mój czas na miłość.
Aha. Aha.
Więc to się pojawia również i ze strony moich przyjaciółek, i ze strony moich przyjaciół.
Mhm.
I czasem to jest zamierzone. Jest wtedy, no wiesz, Iga, po prostu to nie jest mój czas na miłość.
I to jest okej, jakby.
I to jest okej, dokładnie, dajmy sobie, ja tak też powtarzałam właśnie, stąd jest też ta piosenka.
<laughs> Tak. Mhm.
Ale tak jak powtarzał mi mój ojciec chrzestny swego czasu, jedyną stałą we wszechświecie jest zmiana.
Jest.
Więc to wszystko się zawsze zmienia.
Tak właśnie jest i zakończmy tym. Ja już rzucam resztę pytań, bo to jest <laughs> bardzo dobre zakończenie. Ofelia była naszą gościnią. Bardzo ci dziękuję za to spotkanie. Koncerty są w planach, więc najłatwiej będzie ci śledzić, po prostu prześladować, nie <laughs> śledzić w internecie.
Tak, zapraszam do śledzenia dat. Również niedługo pojawią się kolejne ogłoszenia, także myślę, że wiosna będzie bardzo busy.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.